A, w końcu trening!
Okazuje się, że uczucie pompy mięśniowej na treningu wystarczy, aby człowiek poczuł się szczęśliwszy. Ale żeby był szczęśliwy w chuj, brakuje już tylko koszulki opinającej łapę i cytruliny, która tę pompę zapewni. Podaruj sobie szczęście. Wejdź na w k sklep kropka p l. Specjalna oferta Happy Hours czeka na Ciebie. To proste. Jak ogień z kurwami.
Dzień dobry, ja nazywam się Kapitan Dynamit i startujemy z Dziklogiem, czyli tak jak zapowiadałem na moim Instagramie, powiem coś więcej o redukcji. Dlaczego? Bo zaczynam redukcję i już czekam na komentarze. Robert, mrugnij trzy razy okiem, jeżeli ktoś cię do tego zmusza. Nie, tak nie jest, nikt mnie nie zmusza do redukcji. Yy, mam za sobą spory okres, długi okres masowania. Start w trójboju zaliczyłem. Yy, Na tym nie chciałbym skończyć na jednym starcie, chciałbym dalej startować, ale już tam wagowo dobiłem do stu pięciu, stu sześciu. Dużo tego jedzenia było, ponad cztery tysiące kalorii, dobijałem nawet do pięciu i powiem wam, że ta masa tak za bardzo nie chciała iść. No i jak już podbijałem tą kalorykę do pięciu tysięcy, to jednak czułem, że e, dziwne, że to z moich ust wychodzi, ale jedzenie mi się nudzi. No i już tak y, jedzonko nie sprawiało przyjemność, tak jak dobijałem do pięciu tysięcy kalorii. Więc pozdrawiam ektomorfików, jeżeli muszą właśnie jeść po sześć siedem tysięcy. No i tak jak powiedziałem, nikt mnie do redukcji nie zmusza. Wstępnie planuję redukować około trzech miesięcy. Yy, cel jest taki, żeby od stu pięciu zejść do dziewięćdziesięciu pięciu, maksymalnie do dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dwóch. No, to jeśli chodzi o ten cel wagowy, to on by tak wyglądał. A propos celu, bo dużo pytań zadajecie właśnie, kiedy kolejny start w trójboju, albo nawet w kulturystyce, czy siłowaniu na rękę. I tak, sztywno sobie nie ustaliłem, kiedy konkretnie start w trójboju. Po tych zawodach grudniowych tak jakby sobie, powiedzmy, zluzowałem z ciężarami. I teraz wchodzę ponownie do góry. Yy, to na razie sztywno, jeśli, jeśli chodzi o trójbój, to nie mam yy, jakichś tam upatrzonych zawodów, gdzie bym sobie wystartował. Ale myślę, że bardziej w okresie tak jakby, yy, powiedzmy zimowym, tak? Lato to jednak lato i myślę, że dużo aktywności nie będzie sprzyjać tak jakby budowaniu siły. No i jeszcze do tego mała redukcja, więc myślę, że głównym celem będzie teraz utrzymanie siły. Jeśli chodzi o kulturystykę, Samolocik. Boję się, że się nie nagrywa. Kochane sony, kochane sony. Jeśli chodzi o kulturystykę, czy wyjdę na scenę kulturystyczną, yy, to na razie jestem na nie. Tak, to już bym musiał ściąć bardzo dużo kilogramów, żeby wystartować, a jednak yy, swoje zobaczyłem, zobaczyłem jak wyglądam na docięciu, jednak z tą genetyką to bym i tak sobie nie poradził, więc nie ma co na siłę wojować, ale fajnie było przeżyć takich yy, kilka redukcji, jakby powiedzmy na maksa. No, ale wiem jak to jest, więc na razie nie będę szalał z zawodami kulturystycznymi, ale nie mówię nie, tak? Nie mówię nie. Nawet owca wczoraj zadał mi pytanie, bo o co chodzi z tą redukcją, czy to jakaś poważniejsza redukcja? <laughs> Może myślał, że gdzieś będę startował, ale nie. Tak dla siebie chcę przyciąć. Yy, troszkę niech brzuszek sobie odpocznie od jedzonka. Tak, ja się zrobię lżejszy. No. Kolejny start, jeśli chodzi o starty w siłowaniu na rękę, to też nie mam upatrzonych zawodów. Już to w ogóle powtarzam od nie wiem jakiego czasu, bo pamiętam, że pierwszy trening jakoś zrobiłem mm, z Karolem, pozdrawiam jeśli oglądasz, w, dwu, w dwa tysiące szesnastym roku, tak. I już tam miałem jakieś małe cele, żeby na debiutach wystartować, ale zobaczyłem, z czym to się je, o co tu chodzi, że to nie jest takie proste tak naprawdę, że trzeba yy, troszkę potrenować regularnie, i, a mi tam przeszkadzały właśnie starty. No ale sytuacja teraz tak wygląda, że trójbój łatwiej jest połączyć z siłowaniem, więc yy, wierzę, mi, że mi się teraz uda. Yy, po pierwsze warunki, własna siłownia, własny stół, własna yy, brama, wyciągi, wszystko. Yy, no jednak jak ćwiczyliśmy w Czempionie, to był problem z tym stołem. Yy, no, ogólnie organizacja i gdzieś na przykład przy przygotowaniach do zawodów czy cokolwiek, to, to siłowanie odchodziło na drugi plan, żeby skupić się konkretnie na tamtym. A tutaj mam wszystko w jednym miejscu. Można działać. Dobra, teraz przejdźmy do drugiego punktu, czyli jak ja sobie tutaj teraz rozłożyłem trening, e, o co tutaj w nim chodzi, ile dni treningowych, ile powtórzeń, ile serii. I dodam, że opierałem się na planie treningowym, który wymyśliłem razem z Sakerem mm, wspólnie yy, na ostatniej redukcji, już nawet nie pamiętam kiedy to było, ale pamiętam, że był to jakoś sto sześćdziesiąty dzień redukcji, sto pięćdziesiąty, coś takiego. I wpadliśmy na te zmiany, postanowiliśmy zrobić zmiany, ponieważ zaczęła mi spadać siła. I od razu już mówię, jeżeli zmieniliśmy ten trening, Po tych zmianach y, ponownie mogłem budować siłę, więc y, nie bez powodu wracam do tego planu. Tak jakby sobie ułożyłem go y, na bazie tego. I dzisiaj się skupimy na dwóch dniach treningowych, czyli poniedziałku i czwartku. Tak sobie to wstępnie rozłożyłem. To jest wszystko elastyczne. Myślę, że jeszcze będzie coś się zmieniać, ale wstępnie tak jest mi yy, fajnie trenować i przy tym na razie zostanę. Nie będę nic kombinował. Ale o co tutaj chodzi? Zacznijmy od poniedziałku. Push siła, czyli od trzech do pięciu powtórzeń. I tutaj sobie wezmę do pomocy y, moje notatki. I pamiętam, wtedy obcinaliśmy objętość, czyli obcinaliśmy po serii. Głównie przy klacie, przy O H P i przy tricu. I o co chodzi? Jeżeli robię, moja pałeczka, przepraszam, od, jeżeli robię pięć powtórzeń, to robię tylko dwie serie. Normalnie by były trzy serie. Dlatego obcinaliśmy, żeby zapobiec spadkowi siły. Jeżeli robię cztery powtórzenia, robię trzy serie. Jeżeli robię trzy powtórzenia, robię cztery serie. To była jedna z takich głównych zmian, jeśli chodzi o właśnie yy, spadki siłowe. I teraz wrzucę Wam na ekran właśnie ten trening, sobie przygrałem. I tak, mamy klatę, wyciskanie poziomo, czyli płaska. Płask, napisałem w ogóle płaska. O H P i tu podobnie ta sama strategia. Tric, wyciskanie na właśnie na płaskiej ławce. Podobna strategia, chyba nie nagrałem tego ćwiczenia, nie wiem, akurat tamtego dnia nie robiłem. Jeśli chodzi o elastyczność, to właśnie o to chodzi. Jeżeli czułem, że już ciężko było po tych dwóch ćwiczeniach, to sobie odpuszczam, a później dodaję sobie coś mm, lightowego, powiedzmy, na trisa. Ja to nazywam tric pompa na przykład, że robię dwa ulubione ćwiczenie lub jedno. I na koniec wznosy, ale przy wznosach muszę dodać, że jest tu od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Nie zanotowałem. No i plus siłowanie i na deser brzuch. Jeśli chodzi o siłowanie, ja sobie to rozdzielę, że yy, jeszcze skonsultuję z kimś trening pod siłowanie, bo troszkę jestem zielony, naoglądałem się wiadomo filmików różnych, ale yy, to różnie jest w internetach, różne rzeczy pokazują. Dobra. Ale też ponagrywałem kilka ćwiczeń pod siłowanie, jakie już tam próbuję sobie wdrożyć w plan. I przejdźmy teraz do pusha w hipertrofii, czyli czwartek, trzeci dzień powiedzmy treningowy. W środę mam wolną, I w czwartek będę robił skos dodatni, sztanga, ale myślę, że zamiennie mogą być też hantle. I robię to wszystko od ośmiu do dziesięciu powtórzeń i tam nie zanotowałem, bo będą dwie serie. Yy, następnie przechodzę do wyciskania hantli siedząc, czyli ja to nazywam bary siedząc i podobnie osiem do dziesięciu powtórzeń, też dwie, maksymalnie trzy serie, ale na dwóch zostanę. Później tric, yy, na ławce poziomej i na koniec wznosy. To też będę robił osiem do dwunastu powtórzeń. No i na deser brzuch. To tak to by to wyglądało. I w kolejnym odcinku dogram wszystkie ćwiczenia. Siady sumo, podciąganie, wtorek, plus też tam siłowanie, już może bardziej konkretny trening. I piątek też dogram. Chociaż tu jest podobny schemat, ale wszystko Wam nagram. Dobra, więc tak sobie to wstępnie zaprogramowałem. Rzucę Wam plan, jaki ustaliłem wtedy z Sakerem a propos tych zmian, jak on wyglądał. Więc teraz Wam się wyświetli i widzicie, że jest też push siła, pull siła. Tam pamiętam, że zamiast sumo robiłem yy, martwy na prostych. Hmm, co tam było? Hmm, push w hipertrofii. No to podobnie. Też miałem dynamikę. No chciałbym powiedzieć właśnie jeszcze, że yy, jeśli chodzi o ten piątek, ale myślę, że to w następnym odcinku się rozwinę bardziej, o co chodzi. Ale nie odmawiam sobie dynamiki, powiedzmy tak, yy, że będę stosował zamiennie też w tych treningach. No i co? Jeszcze tutaj widzicie F B W, że miałem, że bardzo długi, solidny trening. Tam w ogóle miałem każde ćwiczenie, dwie serie po dwanaście piętnaście powtórzeń, tam też była obcinka do dwóch serii po osiem dziesięć powtórzeń i na intensywności dziewięćdziesiąt procent. Więc też to taka była na tamte czasy, pamiętam, super zmiana, taka ulga w planie treningowym. No i co tam było? Siady, martwy na prostych, żurawie też, klata poziomo, klata skos. Ja strasznie długo robiłem ten trening, pamiętam, że no, O H P, face pulse, wznosy, tric lekkie, <laughs> czyli tric pewnie lekka pompa. I no to był nawet taki wymagający trening, ale fajnie. Lubię się spompować, powiedzmy. Lubię się spompować, tak? Więc nie mówię nie, nie mówię nie, że gdzieś tutaj go wepchniemy. Wiecie, to, że jest poniedziałek, wtorek, środa, odpoczynek, czwartek, piątek, trening, to nie jest powiedziane, że tak musi być. Mogę sobie zrobić poniedziałek, wtorek, odpoczynek jest, albo nawet go nie ma. Wtedy środa, czwartek, To piątek wolny i to F B W by się wcisnęło. Można też rozciągnąć ten plan, żeby on nie był na siedem dni, może być na osiem, może być poniedziałek, wtorek trening, środa wolna, czwartek, piątek, tu dynamikę mogę sobie zrobić. Jeżeli mam samopoczucie na dynamikę, no to robię sobie dynamikę, wolne. F B W, robię sobie dwa dni na przykład wolnego. Zaczynam od wtorku, czy tam od środy. Elastycznie. Takie podejście w ogóle, powiedzmy, uratowało mnie przed kontuzjami. No, już poznałem swoje ciało, wiem jak ćwiczyć, ile musi się regenerować. Zależy również to od treningu, od, od wszystkiego, tak? Do planu sobie jeszcze wrócimy w kolejnym odcinku. Teraz skupmy się na odżywianiu. Po pierwsze, aktualnie mam trzy tysiące kalorii. Zacząłem redukcję jakoś, bo to było dwa tygodnie temu bodajże. Yy, trzy trzysta, trzy dwieście, ale już sobie zszedłem do tych trzech tysięcy, żeby od początku podkręcić yy, tempo. Już mam za sobą długą redukcję, mała obcinka kalorii, fajnie to się sprawdziło, ale nie o to mi chodzi teraz. Teraz chcę yy, jakby ciut, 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 ciut szybciej to zrobić. Tak więc trzy tysiące kalorii, kalorii aktualnie. Yy, makroskładniki białka trzymam. Yy, ja ważę teraz sto kilogramów, tak? Yy, sto i pół myślę. Yy, pierwszy pomiar sto pięć, ostatnio sto przecinek dziewięć, więc teraz myślę, myślę, że bliżej już stówki jest. Makroskładniki dwieście pięćdziesiąt gramów białka, czyli tam wychodzi dwa i pół grama na kilogram masy ciała. Yy, tłuszcze trzymam w okolicach sześćdziesięciu siedemdziesięciu, więc to nie jest cały gram na kilogram. I węglowodany od mm, trzystu, max czterysta. Jeśli chodzi o system odżywiania, nie wiem, czy to tak mogę nazwać. Wiecie, że mam za sobą I F-y, że polubiłem I F-y, czyli nic nie jem cały dzień, wieczorem zaczynam jeść. Zazwyczaj dwa posiłki. Czasami już jak miałem bardzo mało tych kalorii, to jeden posiłek, ale to jak już tam podchodziłem pod dwa, dwa tysiące, może czasami dwa i pół, no to tam w jednym posiłku potrafiłem sobie to zmieścić. <laughs> Ale teraz nie, teraz nie będę szalał. Teraz sobie rozłożyłem to, że jem duże śniadanie, jakaś przekąska w ciągu dnia i później już duża kolacja. No, tak od dwóch do trzech posiłków będę teraz trzymał. Jeśli chodzi o produkty, które tak jakby znajdują się w mojej diecie, to ja Wam teraz wyświetlę, porobiłem zdjęcia, jakieś nagrałem wideo. Jak tam sobie jadę, postanowiłem, że fajnie będzie Wam pokazać, jak to wygląda, że nie, że ja mówię, że jem na przykład białe pieczywo, bo dużo ludzi boi się białego pieczywa, to ja tylko mówię dla szpanu czy coś. Pokażę Wam co szamie, że te posiłki są normalne, że nie ma jakby takiej męczarni na redukcji, że nie ma tego y, suchego ryżu, kurczaka oklepanego.
No, więc co wam się teraz może wyświetlić? Mogą wam się wyświetlić ogórki kiszone, grahamki różnego rodzaju, jajecznica, oczywiście nasze białeczko, które pomaga mi tak jakby nabić więcej tego białka. Co tam jeszcze w diecie się znajduje? Różnego rodzaju szyneczki, kurczaki pieczone, indyk, warzyw też nie brakuje, daktyle. Jak widzicie, różnego rodzaju też zupy się znajdują. Wszystko da się mniej więcej wliczyć. Zupy mniej więcej, mówię, da się wliczyć, tak? Ale jak się pomylicie o te pięćdziesiąt czy sto kalorii, naprawdę nie, nie zabije was to. No i co? Grahamki, jak widzicie, dużo jem grahanem, grahamek, no nie oszukujmy się. Lubię pieczywo od zawsze i nigdy nie pozwoliłbym sobie odmówić. Yy, ogórki gruntowe, yy, serki wiejskie. Hmm. A tutaj mam dla was taki przepis właśnie na lody, serki Maluta. To nie jest lokowanie, ale często na poprzednich redukcjach też u mnie się znajdowały w diecie. Trzy takie serki po dwieście gramów plus mrożone owoce do jednej miski i to sobie postoi pięć do dziesięciu minut i wam się tworzy taka masa lodowa. Nie musicie szukać lodów po dwie dychy proteinowych. Zróbcie sobie sami taki, yy, yy, sami takie lody jogurtowe. Zajebista sprawa. A jeśli macie mało kalorii, to już w ogóle perfekcja, bo fajnie zapychają. Co ja tam jeszcze wliczam? Wliczam różnego rodzaju chrupki, lejsy z pieca. Najbardziej lubię chyba kukurydziane chrupki. <laughs> I różne robię połączenia, na przykład do tego właśnie ogórki gruntowe, yy, pieczony indyk. Yy, od zawsze kocham ziem-, ziemniaki. Na zawsze je pokochałem. <laughs> I na masie już tak coraz mniej ich jadłem, ale teraz jak od dwóch tygodni właśnie redukuję, coraz więcej ziemniaków się pojawia. I aktualnie nawet kilogram dziennie, yy, głównie na kolację, ale zdarza się, że też na śniadanie. Najbardziej ulubione połączenie? Pieczone ziemniaki, pieczone mięsko, mm, do tego ketchup zero kalorii. No i jeżeli trzeba, to jeszcze nawet sobie dobijam białkiem nowym truskawkowym. Mm, jakie tam jeszcze szalone połączenia u mnie są? Mm, chrupki kukurydziane, awokado, kalarepa, ogórek, yy, dwie kostki twarogu z solą i wodą, mm, banany. Mm, uwielbiam również mm, gotowane ziemniaki. Tutaj mam kilogram gotowanych ziemniaków, do tego sól.
I to wszystko. Chciałbym podkreślić, że nie odmawiam sobie słodyczy, ale już tak nie wliczam, powiedzmy, yy, aż tak dużo jak na masie tych snickersów i marsów. Bardziej jakieś tam cukiereczki, yy, tak dla smaku. Zmienić smak po słonym na słodkie. No i moje kochane naleśniki. Tylko pamiętajcie, ostatni naleśnik musi być w formie serduszka dla ukochanej. Inaczej przepis nie wychodzi. Może i wyjdą wam naleśniki, ale nie będą smakować. To jest bardzo ważne. Podsumowując, plan na kolejny dziklog to nagrać trening wtorkowy, trening piątkowy. Yy, może coś pokombinować. Yy, coś konkretnie nagrać yy, z siłowania. Yy. I tak. Yy, na pewno będę chciał jeszcze nagrać jakieś yy, przepisy. Ogólnie w odcinku, żeby było kilka przepisów, jak przyrządzam jakieś różne dania. Yy, może jakąś słynną nową odsłonę gorącej patelni. Yy, zdjęcia posiłków, nagrania posiłków będę robił regularnie, żeby właśnie wrzucić do kolejnego materiału. Yy, chciałbym właśnie, żebyście widzieli, co tam w ciągu dnia się przewija wśród tych posiłków. Nie tylko, że, <coughs> nie tylko, że jeden konkretny nagrywam, wow. No, ch- chciałbym, żebyście widzieli wszystko, co tam mniej więcej jest na talerzu podczas mojej całej tej redukcji. Dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie, rośnijcie duzi. E, jeśli chodzi o redukujących, to e, zachowujcie jak najwięcej siły. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i rośnijcie duzi. I zachowujcie siłę na redukcji. Pozdro.